Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, drodzy odkrywcy, w Parku Wiedzy. Czy wiecie, że komputery, telefony i inne urządzenia cyfrowe zostawiają po sobie ślady, podobnie jak my zostawiamy odciski stóp na piasku? Istnieją specjalni detektywi, którzy potrafią odczytać te cyfrowe ślady, aby rozwiązywać najtrudniejsze zagadki. Dziś dowiemy się, czym jest informatyka śledcza i jak pomaga ona znaleźć dowody ukryte głęboko w pamięci maszyn. Zapraszam Was do świata cyfrowych detektywów. W zakątku piknikowym spotkałam świnkę morską i kota. Świnka morska była przekonana, że informatyka śledcza to specjalna gra, w której szuka się ukrytych w komputerze smakołyków, a kto znajdzie ich najwięcej, ten wygrywa. Kot z kolei twierdził, że to po prostu podsłuchiwanie, co szumi w kablach internetowych. Uważał, że wystarczy przyłożyć ucho do kabla, by usłyszeć wszystkie sekrety przepływające między komputerami. Wyjaśniłam im, że informatyka śledcza to nie gra ani podsłuchiwanie. To poważna dziedzina nauki, która zajmuje się zabezpieczaniem, odzyskiwaniem i analizowaniem danych cyfrowych w taki sposób, by mogły one stanowić dowód w sprawie. Przy stawie spotkałam psa i wróbla. Pies opowiedział, że kiedyś zakopał swoją ulubioną kość, ale zapomniał gdzie. Zaczął więc tropić ślady swoich własnych łap, które zostawił w ziemi i dzięki temu krok po kroku odnalazł drogę do ukrytego skarbu. Wróbel powiedział, że nawet jeśli ktoś podrze list na drobne kawałki i wyrzuci, to cierpliwie składając te skrawki, można odtworzyć całą wiadomość i dowiedzieć się, co w niej było. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Informatyka śledcza działa podobnie, odtwarzając cyfrowe ślady i odzyskując dane, nawet te, które ktoś próbował usunąć na zawsze. W kamiennym zakątku spotkałam szczurka i pszczółkę. Zapytałam ich, co wiedzą o informatyce śledczej. Szczurek wyjaśnił, że jej głównym celem jest zbieranie dowodów cyfrowych w sposób, który nie narusza ich integralności. Śledczy najpierw tworzą idealną kopię dysku, by pracować na niej, a oryginał zostaje nietknięty. Pszczółka dodała, że analiza obejmuje nie tylko istniejące pliki, ale także te usunięte, ukryte, a nawet fragmenty danych zapisane w wolnej przestrzeni dysku. Pozwala to odtworzyć historię działań użytkownika, na przykład jakie strony internetowe odwiedzał lub z kim się komunikował. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że informatyka śledcza to metodyczne odkrywanie i zabezpieczanie cyfrowych dowodów przestępstw.
Drodzy odkrywcy, dzisiaj poznaliśmy fascynujący świat cyfrowych detektywów. Zrozumieliśmy, że w informatyce nic nie ginie na zawsze, a informatyka śledcza potrafi odnaleźć prawdę zapisaną w zerach i jedynkach. To ważna lekcja, która uczy nas, że nasze działania w sieci zawsze zostawiają ślad. Mam nadzieję, że ta przygoda była dla Was pouczająca. Do zobaczenia podczas kolejnych odkryć w Parku Wiedzy.